Witam Cię, Skorpionie, na kanale I W I Tarot. Cześć, Iwona się kłania. To czytanie dla Ciebie na czas tygodnia od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętaj, że czytania są ogólne i nie będą z każdym współgrały czy rezonowały. Bierz tylko to, co z Tobą gra. <laughs> Mhm. Zobaczmy, co w miłości, w pracy. Od razu przechodzimy do tego czytania. Jeżeli brakować Ci będzie no, czytania z wyroczni, to proszę napisz o tym. Hmm. I jeszcze jedna informacja oczywiście dotycząca um, odpowiedzi anielskich, bo warto już teraz ułożyć sobie w głowie pytanie w temacie miłości w pracy na ten tydzień. A odpowiedzi przyjdą pod koniec każdego z czytań właśnie z tych kart anielskich. Także zapraszam. Dobrze, zaczynamy więc. Jakiej energii jesteś w tym tygodniu, na ten tydzień? Co się wydarzy w tym czasie? Rada na tą sytuację. I to samo w, jeśli chodzi o pracę. Dobra, patrzymy. W jakiej jesteś sytuacji, jeśli chodzi o miłość, Skorpionie. Hmm. Odważne i ambitne wybory, stawianie kolejnych kroków, ekspansja planów, hmm. partnerstwo z osobami, które dzielą Twoje pasje. Ja bym powiedziała też, że jesteś na rozdrożu. Chcesz postawić kolejny krok, ale nie wiesz, co zrobić. Część z Was może być w związku, to są przykłady. I masz jeszcze kogoś na boku i chciałobyś po prostu no, jakoś to mm, połączyć. Takie zjeść ciastko i mieć ciastko. Coś na takiej zasadzie. Albo jesteście w związku i razem się zastanawiacie, co zrobić z sytuacją, o której teraz myślisz. Hmm. Może być też taka sytuacja, gdzie dopiero się oświadczyłeś, ty przyjęłaś pierścionek i myślicie teraz, co dalej, którą, dro- którą drogę wybrać, jaki scenariusz, czy jeszcze na przykład poczekać z tym ślubem, a może w ogóle się nie hajtać, po co? <laughs> Lepiej sobie te pieniądze wykorzystać na jakąś podróż.
Czy po prostu rzeczywiście wziąć ten ślub. No, to jest tylko przykład, słuchajcie. Musicie o tym pamiętać. No, mhm, mhm, mhm. O kurczaki. Pokazała się królowa Pentakli. To jest ktoś z trygonu ziemi, byk, panna koziorożec. Może to być twoja żona. Albo to ty jesteś tą żoną. Albo chodzi o partnerkę, nie musi być zaraz żoną. W każdym razie, to co powiedziałam, mogła ta osoba przyjąć pierścionek i jesteś teraz szczęśliwym człowiekiem. Lub chodzi o coś zupełnie innego. Może poznajesz dopiero tę osobę w tym tygodniu, albo dopiero, albo poznałeś w zeszłym. Bierzcie to, co z wami rezonuje. No i co? Co teraz? Obserwujesz, analizujesz, <laughs> zbierasz informacje na temat tej osoby. Takie, trzymasz się logicznego myślenia. O, o. Hmm. Się wali, dobra. Mnie się tutaj pokazała sytuacja, słuchajcie, gdzie możesz być mężczyzną, który ma żonę i kochankę. I teraz dochodzisz do wniosku, że kończę ten y, związek, w którym i tak już nic się nie dzieje, czyli zostawiam żonę i, i postanawiam, myślę o tym, by wziąć ślub z jedną, a ożenić się z drugą. <laughs> Coś takiego mi tutaj wychodzi. Tak o tym myślisz. Jeżeli jesteś kobietą, to sobie odwróć tą sytuację. Hmm. Jaka jest rada? Czwórka denarów. A jakich denarów? Buław. Czwórka buław. Masz co świętować. Przyślij boskości oraz aniołom wdzięczność za napływające do ciebie poczucie spokoju i dostatku. Spokój i to zadowolenie w życiu osobistym. Hmm. Jaka jest rada? Ja ci powiem, jaka jest rada.
Warto odejść od sytuacji albo od osoby, która cię męczy. To już tylko ty będziesz wiedział. I jak ty już podejmiesz tą decyzję, będziesz miał powód do radości, do szczęścia, do tego, by wyluzować. Idź nową drogą, idź nową drogą, nie obracaj się za siebie. No taka tu jest rada. Przychodzą okazje, które możesz wykorzystać, które spowodują, że uda ci się odejść od tego, od sytuacji, które cię męczą. Może jesteś w rodzinie, która cię męczy, może jesteś, może żyjesz na, na dwa domy, chciałam powiedzieć. A, w każdym razie tu jest ten wybór, idę w to nowe. Dokonuję wyboru, warto to zrobić, jakby mieć wolną głowę, uspokoić się. Nie przemęczać już. Ta sytuacja zżera twoją energię. Tak żyć na parę frontów to charówka. <laughs> Wierzcie, to z wami rezonuje. Czasem sobie żartuję. Nie gniewajcie się, proszę. Zboczyłaś ze ścieżki swojej duszy. Nie teraz. A jeszcze? Przyjdzie uzdrowienie. Przyjdzie uzdrowienie tej sytuacji. Dobrze, a co chcą powiedzieć aniołki? Co chcą powiedzieć aniołki? Co chcą powiedzieć aniołki? W miłości u, dla skorpiona. Tylko czytania prywatne tak naprawdę rozjaśnią waszą <laughs> sytuację. No. Zaczekaj. Odpuść. Tak. Uuu. Wypatruj znaku. No dobrze. Teraz sprawdzamy pracę. W jakiej jesteś energii, jeśli chodzi o pracę? No w pracy rodzinna atmosfera jest. A może pracujesz gdzieś, gdzie no to jest firma rodzinna po prostu, albo może to jest twoja firma rodzinna, albo z przyjaciółmi, no zobaczmy. Dobrze czujesz się w tej pracy, w której jesteś.
No. Praca u Skorpiona. Przezwyciężasz chorobę. Ciekawe, ciekawe. Przezwyciężasz coś. To jest albo rywalizacja w miejscu pracy. Skorpionie. Ta praca nie daje ci satysfakcji finansowej. Chcesz odejść od tej pracy, w której jesteś. Za duża rywalizacja w miejscu pracy, za bardzo coś ci się tutaj nie podoba. Koniec tego cyklu i zaczyna się nowy. Dobrze, a co się tutaj wydarzy? Piątka kielichów. Odszedłeś już od tej pracy, którą lubiłeś i teraz tęsknisz za tymi osobami, z którymi pracowałeś. Czy pracowałaś? Hmm. No, odchodzisz, to jest odejście, ale jednocześnie jest nowa możliwość, nowe okazje, które możesz wykorzystać. Hmm. Jaka jest rada? Warto medytować, warto wsłuchać się w swój wewnętrzny głos. Warto również tak trochę się wycofać z życia. Warto odpocząć, wyjechać gdzieś przed rozpoczęciem nowej pracy. Naładować baterię. <laughs> Tak, ta praca to jest nowe spełnienie twoich marzeń, więc warto jakby przestać się zastanawiać, co zrobić, tylko po prostu yy, gdzieś wyjdź, tak jak wcześniej powiedziałam, bo tutaj jest takie, yy, czy od razu iść do tej pracy, czy jeszcze poczekać, gdzieś wyjechać. Więc myślę, że warto Co warto, to ja już powiedziałam w sumie. Decyzja należy do Ciebie. Dopiero podejmij działania, jeśli będziesz na nie gotów. Tak mogę odpowiedzieć na to, co tutaj jest. W każdym razie jesteś w stanie spełniać swoje marzenia, pracować w zawodzie, jakim lubisz, zarabiać dzięki swojej pasji. Warto iść w tym kierunku. Jakieś nowe możliwości się otwierają przed Skorpionem i Skorpionicą. Dobrze, zobaczymy, cóż tutaj chcą powiedzieć karty hmm, przeznaczenia. Jeśli chodzi o pracę. O, o. Decyzja należy do Ciebie. Za bardzo się zastanawiasz. Ech, karty nie odpowiadają. No proszę. Odpowiedź niesiona głosem Twej duszy musi być. Hmm. Dobrze, cóż aniołki w takim razie w temacie pracy mają do powiedzenia Skorpionom? Posłuchaj swojej intuicji. Zdobądź więcej informacji. Kompromis. No proszę. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało. Życzę Wam cudownego tygodnia. Dziękuję ślicznie za uwagę i do następnego razu. Pa!